Siema, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Wczoraj ładnie siadła wygrana Dortmundu po kursie 2,25, ale niestety przy 5 żółtych kartkach i jednej czerwonej Barcelona nie sfaulowała 12 razy, a dziś lecimy z kolejnymi typami na Ligę Mistrzów. Dzisiaj zaczynamy podobnie jak wczoraj od powyżej 11,5 fauli Arsenalu po kursie 1,90. W pierwszym meczu 13 fauli, czy łącznie 40 w dwumeczu z Porto. Kanonierzy, jeśli trzeba powalczyć w meczu o stawkę, to potrafią i tą linię powinni pokryć. A drugiego meczu, czyli City z Realem, chyba nie można zagrać inaczej, jak na awans Realu Madryt po kursie 3,40. Real jeszcze nigdy nie wygrał na Etihad, także kto jak nie oni mają dokonać jak zwykle czegoś, co wydaje się niemożliwe. Dajcie znać, co myślicie i co sami gracie na dzisiejsze mecze. A teraz czas na szybki konkurs o 5 dyszek bonusu na mecz Manchester City Real Madryt. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli 21. A jeśli nie macie jeszcze konta w LV BET, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy premium na 30 dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.